Znajdujemy się na parkingu na 3 samochody pod Kopcem Piłsudskiego. 150 metrów deniwelacji, około 2 km dystansu. Trochę mniej niż w Tatrach, ale również fajnie. Dzisiaj podejmuję się wyzwania zdobycia na skiturach Korony Krakowa, czyli trzech najwyższych kopców Krakowa. Let's go! Trochę mroźno, ale podejście w takich warunkach jest świetne, bo pozwala się rozgrzać.
Cześć, cześć wszystkim. Miłego wyjścia na górę. Wyjścia też, tylko pieszo, nie?
Tak, a ktokolwiek się odważył na to, co ja? Widziałeś jakiś kogoś na nartach?
Nie. Nie, jesteś jedyny taki.
Jestem pierwszy, przynajmniej dzisiaj.
Tak jest.
Jestem teraz na grani Lasku Wolskiego, w połowie drogi na Kopiec. Zdarza mi się tutaj biegać terenowo, ale pierwszy raz w życiu jestem tutaj na nartach. Tak dotarłem pod ścianę północno-wschodnią Kopca Piłsudskiego. I wygląda, że ktoś tu już freeride'owo jeździł i płoszył świstaki na zboczach tego kopca. Szybka instrukcja dla turystów, którzy nie poruszają się pieszo. Na rowerach tutaj nie należy wjeżdżać, nie należy również wjeżdżać konno. Na szczęście nie ma nic na temat nart. Skiturowa przygoda w centrum Krakowa. Pierwszy z trzech szczytów Krakowa, Korony, pokonany. Kopiec Piłsudskiego. Czołem! Kolejny zawodnik startuje na kopiec. Ponieważ apetyt rośnie w miarę jedzenia, to nie jest ostatni szczyt, który dzisiaj zdobyliśmy. Jedziemy dalej. Słuchajcie, na tak trudnych trasach narciarskich istotną sprawą są obozy i pomoc prawdziwych przyjaciół. Dzięki bardzo, Karol, za...
Energy, Carbo Drink, Strong z guaranką.
Na pewno się przyda na dalszej
Proszę, oryginalna herbatka i teraz powiedz, o jakim smaku. Zgadnij, zgadnij teraz, no.
imbir, cytryna, kurkuma
I miodzik na energię.
i miód.
To jest energia i nagroda za wyczyn.
A przede mną kolejny cel. Kopiec Kraka. Najstarszy kopiec Krakowa.
Winterland, tell me all your secrets. Fill me in on your wildest moments. Color trees, your yellow leaves move me. Dancing roofs, your painted red shakes the room. When I get there,
Kopiec Kraka w krakowskim Podgórzu. Pod nami całe miasto. Rynek Podgórski, a tam będziemy mieli obóz drugi w pewnej słynnej cukierni.
let me know when I get closer. Winterland, you're my sailing ship. Guide me when you head for your trip, right?
Kuba, udało się, piona!
Piona!
Baza pod kopcem Kraka osiągnięta, ciepła herbata czeka tu dla strudzonych. No gratuluję, gratuluję.
Kasiu, dziękuję ci bardzo. Cukiernia Lukier ratuje mi życie przy zjeździe z kopca Kraka. Potrzymaj.
No to wszystkich zapraszamy. Również do wspólnej zabawy z Kubą na nartach, kto się nie boi, dzwonić tu do pana i grupa inicjatywna zostanie stworzona.
Dużo ludzi się boi jednak, okazało się dzisiaj.
Ale warunki, puch jest, wszystko siadło jak złoto. <laughs>
Przed nami ostatni cel naszej ekspedycji. To jest kopiec Kościuszki, kryjący się za tym okrągłym murkiem. Wdarcie się tutaj nie będzie takie łatwe jak gdzie indziej. Trzeba będzie przekupić strażników. Dotarliśmy pod kopiec Kościuszki. Niestety otwarty do 15:30. Jaki z tego wniosek? Jeżeli idziesz w góry, musisz wychodzić wczesnym świtem, a nie tak jak my całkiem późno. Pół dnia spędzone na zdobywaniu korony Krakowa. Korona Krakowa zrobiona w 2/3. Kopiec Piłsudskiego siadł. Kopiec Kraka siadł. Obozy, obóz pierwszy z herbatą siadł, obóz drugi z kawą i ciastkiem też siadł. Kopiec Kościuszki okazał się dla nas niegościnny. Zamknęli nam budę.
Let me know when I get closer, open up the sky for me. When you say I'll dig much deeper, I will shout. Loud.